Świetnie, pobiję ich wszystkich na śmierć gołymi łapskami. Wykupię twoją drużynę stąd moimi cholernie gołymi łapskami. Zagrożę wam tak samo, jak zagrażam setkom innych zwierząt. Imię Saxton Hale, Australijczyk, prezes Manko oraz ten, kto zaraz spali to miejsce do gołej ziemi. Możecie potrzebować karetek. Czas zabić tych hipisów. Czas z tym skończyć. To jest biały rekin czekający na mnie w biurze. Witajcie na poziomie treningowym! Co się stało, dziewuchy? Już nie chcecie żyć wiecznie? Wy śmieliście mi przerwać śniadanie? Za tą zbrodnię przypłacicie życiem! Olej paczula, uprawnienie, klej do plakatów, gładkie ręce, hippiesi! Odważny skok! W górę! Wyżej! Szań grawitację! <laughs> Uderzenie! E tam, nie ma orła. Jesteś martwy. Jesteś martwy, pogódź się z tym. Może powinieneś kupić lepszą broń w Manko? Zostałeś podpisany pięścią Saxtona Hale'a. Saxton Hale! Saxton Hale! Saxton Hale! Walcz jak mężczyzna! Porzuć lub staw czoło australijskiej sprawiedliwości. Odciąłem ci drogę ucieczki z piekła naczelnych. Och, zamierzam sprawić, że wyzioniesz ducha. Podjąłeś walkę z niewłaściwym człowiekiem. Tylko ty, ja i moje gołe łapska. Um, to byli wszyscy hipisi, prawda? Moja praca wykonana. Wszyscy skończeni. Nie! Nie! Saxton Hale! Może jesteś szybki, ale nie uciekniesz od moich pięści. Czy naprawdę jesteś najsilniejszym facetem w swojej drużynie? Posmakuj wybuchowej mocy moich pięści! Nie jesteś taki mądry, kowboju. Twoje metalowe zabawki są niczym wobec mnie. Czytaniem książek nie zwyciężysz walki. Do pięści! Mniej budowania, więcej walki! Ty walczysz jak baba! Uszkodzenie mienia! Prawdziwi mężczyźni walczą, oni nie leczą! Skakanie jak kangur ci nie pomoże! Może jesteś Australijczykiem, ale nawet nie w połowie taki jak ja! Weź to, ty zimny draniu! Ten zegarek został wynaleziony w Manko, konkretnie by zabijać cię podwójnie. Zjadam szpiku kraby na śniadanie, tuż po moim steku.
Jakbym poczuł ostrze. To był ból, czy tylko hippies za mną? Ho, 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 to łaskocze! Czas ubić tego komara! Czytelniku, jeśli myślałeś, że dwie pierwsze strony mojego komiksu zawierały za dużo emocji, to przygotuj się na ból oczu od otarcia powiek zaskoczenia oraz na odpadnięcie twoich trzymających komiks rąk z ramion, kiedy zobaczysz resztę przepakowaną akcją ze mną w roli głównej. Jeśli te sensacyjne wydanie nie zatrzyma twojego przepełnionego adrenaliną serca na całe pięć sekund, wyślę do ciebie certyfikat potwierdzający, że nie istniejesz! Dlaczego jestem taki pewien? Mam dużo pewności siebie, także w ciągu trzech stron od teraz pobiję parking pełen hipisów. Z pewnością nie winiłbym ciebie, jeśli byś przeszedł od razu na to. Dla reszty czytajcie jak ja.